Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Mam przyjemność dzisiaj zaśpiewać o pięknie. Tak, dawno nie było piękna, bo my z reguły samych brzydoli obśmiewamy. A dzisiaj właściwie nie, no trochę będziemy obśmiewać. Ale wiecie Państwo, ta dziewczyna została przez swoją projektantkę po prostu wsadzona na minę. <laughs> Bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj ni słowa o polityce, ani o Tusku, ani o PiS, ale pozwólcie, że się zachwycę naszą prześliczną rodzimą Miss. Szóste zdobyła miejsce w zawodach pośród światowych przepięknych lal. Nie wiem jak wam, lecz mnie się podoba. Nie znam prywatnie, a trochę żal. Chętnie bym poznał, już nie jest dzieckiem, uśmiech przepiękny na buzi róż. Przybrana w cudną czerwoną kieckę, a na tej kiecce takiego cóż? Białe co nie bądź, suknię przecina, jakże to nazwać, kij jeden wie. Przy szyi kończy, w biodrze się zaczyna. Ktoś ma pojęcie, jak to się zwie? Nie znam się, niech mi państwo wybaczą. Ornament skóry? Dziwny to plan, bo gdyby miast orła zwisał jej kaczor, mogłaby zostać numerem one. Mogłaby zostać numerem one. Będziesz mój numerek one. No to właśnie taka sytuacja, że tak powiem, nastąpiła. Nawet jak Państwo nie wiedzieli, to Państwo już o tym wiedzą. Zresztą fotografia była przepiękna, prawda? A dziewczyna rzeczywiście śliczna. Wszystkie śliczne dziewczyny i wszystkich miłych panów serdecznie zapraszam do współpracy. I do zobaczenia. Do jutra. Kłaniam się.